Aloha dziki, jakiś czas temu nagrywałem live'a z Nocnym Kochankiem. No i dzisiaj chciałem się podzielić z wami tym materiałem. No myślę, że tam jest taka sama fajna kondensacja, więc oglądajcie, miłego oglądania. Hejo!
Mam dla was wideo, na którym będą właśnie relacje damsko-męskie i będę miał dla was quiz.
Coś, co lubi pornos?
Powiedzmy. No i trzeba będzie zgadnąć, co powie dana osoba dalej.
<laughs>
Nazwiska aktorów.
I polega to, polega to na tym, że ci ludzie są zmęczeni, oni są na trasie.
O, spać im się chce.
No i ja zatrzymam w pewnym momencie wideo i wy powiecie, co autor wypowie dalej. Epizod pierwszy, kobieta. Damsko-męskie zażyłości.
Arek, chodź tutaj na kolanko.
To jest trudniejsze niż wdrożenie systemów informatycznych.
Jest zajebiście, czuję się jak dziecko.
Zapłaciłem za trzy godziny, wrócę za wcześnie.
I co powie kobieta? Każe sprzątać w domu, jechać do teściówki, posprzątać piwnicy i wywalić śmieci.
Wszystko pasuje tak naprawdę.
On, on, on na teściówkę mi pasuje.
Każe sprzątać w domu, jechać do teściówki, posprzątać piwnicy.
B, Niech będzie ta teściówka.
A ta teściówka, bo mi tak nie pasuje, że nie mało tak mówi, nie?
Ale on wyglądał na taką.
Niby sprzątać dom takie najbardziej oczywiste.
A może nie mają piwnicy i to jest takie podchwytliwe.
Dobra, niech ma teściowe.
Dobra, to teraz Będzie wynik.
Teściowe.
Zapłaciłem za trzy godziny, wrócę za wcześnie. Kobieta każe sprzątać w domu.
Ale...
Teraz epizod drugi, niespodzianka męża, me, męża.
Czyli teraz mówi kobieta.
Yy, tak.
Mi niespodziankę zrobił.
Tak?
Tak. Stwierdził, że...
Co, co? Yy, czyli teraz tak, idzie sobie pani w trakcie wysiłku po parku i mówi...
Tam też był wielbłąd, nie?
Yy, tak, tak, to jest taka mała wskazówka. I pani mówi, mąż mi niespodziankę zrobił, stwierdził, że dotrwam do mety, to będzie mi służył cały dzień, że, jest, yy, że jestem wrodzoną małpą, że muszę, yy, że muszę ruszyć się od garów.
Chodzi Ale to nie chodzi o to, co my myślimy,
To jest ta sama para?
Nie, nie, nie.
tylko co ten mąż powie.
Tak.
Ale ona nie jest zachwycona tą niespodzianką.
To jest jak te historki, z historyjki super.
Ale to jest może...
Ja bym obstawiał C, że musi ruszyć od garów, że to jest ta niespodzianka i że ona może sobie popatrzeć na wielbłąda.
Ja bym dał małpę.
Też bym dał małpę.
Ja bym dał mapę z sympatii do...
Do zwierząt.
Ja wiem, że to jest zła odpowiedź, ale, ale, ale przyznaj się, że jakby chłop tak do niej powiedział, to byłby dobry kozak, nie?
Że zwrodzoną małpą.
No dobra, to niech będzie B. Chociaż ja obstawiałem C, ale no dobra.
Czyli odpowiedź wasza...
Małpę, małpę dajemy, bo jest...
Jest źle, ale jest fajna, więc ją zaznaczymy.
tak.
Ja znam wynik.
Stwierdził, że...
Też jestem urodzoną małpą. <laughs> Mówi, że to wszystko z miłości.
Czemu to jest wielbłąd?
Żeby było tak.
No bo to się odbywało w parku, gdzie były właśnie wielbłądy i akurat była przebitka i użyliśmy takiej przebitki.
No dobra, fajnie.
I teraz, teraz, teraz jest dalsza część tej łamigłówki.
Co powie wielbłąd?
Mówi, że to wszystko z miłości. No ja się zastanawiam, czy to jest z miłości. Nie, to jest z miłości.
Kilka kilometrów dalej, co powie ta pani, że miłość nie wybiera, stary dostanie szmatą po, po łbie za tą niespodziankę, styrana jestem strasznie, nie wiem dlaczego tu przyjechałam.
B.
B!
Uśmiechnięta była.
Ja to B bym, tylko że...
Prześmiewczo ona tak powie.
Dobra, jedziemy.
Czyli B?
B! Wcześniej było B, trafiliśmy, to teraz też pewnie.
Jakby powiedział, że stary dostanie szmatą.
Styrana jestem strasznie. Nie wiem dlaczego tu przyjechałam.
Czyli...
Bo się zgłosiłaś, no prawie dla mnie.
Yy, styrana jestem strasznie. Czyli no jeden punkt cały czas dla was. Teraz przechodzimy do epizodu trzeciego pod tytułem Męskie testosterony. Tylko cztery różne epizody są do analizy.
Jesteśmy ekipą Biegamy po melanżu. Dlatego dzisiaj jesteśmy na Mega Kacu i biegniemy dla fanu te dwanaście kilometrów tak w półtorej godziny, bo kurde szybciej to chyba nie da rady. A ja szukam żony generalnie.
O, a kolega szuka żony.
Ja szukam żony, więc... Ee...
Zgubiła się za namiotem.
Jest w drugim
Więc piszcie w komentarzach, która chętna.
Są tak.
Tylko te fajne, czekam na swój pierwszy raz.
No to na pewno
no, wygląda tak jakby czekał, ale chyba tak chce się zareklamować, czyli pewnie A.
Ja też myślę, że A.
Nie?
Ja bym dawał na B, bo taki prostak.
No ale właśnie taki trochę pizdowaty.
A?
No, nie, A, A.
A.
Ja szukam żony generalnie.
O, a kolega szuka żony.
Ja szukam żony, więc ee, tylko te fajne.
No mówiłem.
Wygrałeś.
Jednak kurde, chyba, chyba jest z Łodzi.
E, to teraz dalsza część, to będzie jego autoprezentacja i on powie, dlaczego kobiety powinny się do niego odzywać. Jestem nudny, śpię dużo, generalnie bezrobotny, jeżdżę betą trójką w gazie, a w portfelu mam same stówki. E,
To B.
Żurek jak się ma.
A trzecia odpowiedź, jestem szalonym krejzolem z tysiącem pomysłów na minutę.
No B.
Ja to B, no już B.
To B jest beta trójka to.
Ty, może to ja byłem.
Tylko ty, że tak nie masz.
E, jestem nudny, y, śpię dużo i generalnie bezrobotny. Pozdrawiam wszystkie ładne i fajne dziewczyny.
Nie ma w gazie.
Ostatni epizod, akt desperacji.
Nie, powiem ci, myślałem, że dziewczynę tu znajdę, a kurwa same samce, nie wiem o co chodzi.
Sam samce.
E, dziewczyny!
Ej, chłopaki!
Sorry! Jesteś... Chodź, chodź,
O, znalazł, patrz.
Jak skomentuje przytulaska ta pani? Czyli pan dorwał panią na polu, krzyknął dziewczyny.
O, pierwsza odpowiedź dla Arka jest.
Tak, no dawaj lecimy w tango.
I co, co powie panie? No to dawaj lecimy w tango, ogarnij się chłopie, dzieci na mecie czekają.
Słuchajcie, tyle razy strzeliliście w B i nie trafiliście, żebym ci...
Raz trafiliśmy.
Raz się udało.
No tak, ale no więc... A ile Teraz nie.
Za mało.
I to nasz jedyny punkt, więc...
tak.
To,
Dobra, no to dajemy B.
Ona była za bardzo uśmiechnięta na ogarnianie go.
Ale to nic, ale jest B i warto zaryzykować.
I kto mówi to jest chłopie?
Jest uśmiechniętą tą.
No właśnie.
Ogarnij się chłopie, niech będzie. B, dziękujemy.
Skąd ona jest?
Skąd ona ta?
Chodź, chodź, przeto.
Ty, dzieci na mecie czekają.
O, Nie trafiliśmy.
No.
Było. Wychową jak swoje.
Jeszcze riposta. Co chłop powie?
Teraz, Co powie chłop? Dzieci na, e, dzieci na me, pani powiedziała, dzieci na mecie czekają, jaka będzie riposta? E, wychowam jak swoje, a to faktycznie nie, a to idę na księdza.
No to A.
A ten chłop, czy tak pani?
Tak, ten pan.
Bo jak ona by weszła na księdza, też mogło być ciekawe. Wychowam jak swoje, taki chłop, to co może powiedzieć?
Dzieci na mecie czekają, wiecie? No.
Wychowam jak swoje, chodź.
Dwa punkty.
Dwa punkty w dzisiejszym naszym...
Co, co może, co teraz odbieramy?
Yy,
Mamy jeszcze jedną taką grę?
To co, to, co zdobył każdy uczestnik właśnie docierając na mecie, taki wspaniały medal właśnie. I to właśnie chłopaki...
Niezły dzik żurek to dla ciebie będzie. Taki prawdziwy...
Tak. To jest Medal dzika.
Podaj po klasie.
Później będzie sobie można dotknąć dzika. Puścimy w obieg gdzieś tam.
Nazwijmy go Piotruś.
Tak.